Dzień dobry kochani, dzień dobry Państwu. Witam wszystkie osoby spod znaku lwa w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest mi niezwykle miło spotkać się z Państwem, tym bardziej, iż nie widzieliśmy się przecież przez kilka ostatnich, e, kilka ostatnich miesięcy, ale już wracam do Państwa pełna siły, pełna energii i gotowości do pracy dla Was. Kochani moi, kochane lewki, jak co miesiąc, jak zawsze przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne i nie ma absolutnie takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Więc jeśli ktokolwiek z Was ma taką ochotę, taką potrzebę, aby spotkać się ze mną na sesji indywidualnej, na sesji prywatnej, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubińska i tam, kochani, poprzez Messenger możecie umówić się ze mną na jednogodzinną sesję online, bowiem takie właśnie sesje i tylko takie, kochani, prowadzę. Link do mojego Facebooka znajdziecie Państwo w informacjach ogólnych na moim kanale tutaj właśnie na YouTube. Ale teraz już lewki z najlepszymi intencjami z mojej strony przechodzę do czytania dla Was. Miłość, praca i finanse. Zaczniemy, kochani, od związków małżeńskich, od związków partnerskich, czyli osoby, które wspólnie prowadzą gospodarstwo domowe, zamieszkują pod jednym dachem, czy wspólnie wychowują e, dzieci, e, wspólnie tworzą, e, stworzą tutaj jakiś związek, bez względu na to, czy to jest to związek formalny, a czy jest to związek nieformalny. Mówimy tutaj o związkach małżeńskich bądź też partnerskich. Kochani, jeśli jesteś, jeśli jesteście tutaj gdzieś kobietami spod znaku lwa lub też mężczyznami, a pamiętajcie o tym, iż te czytania tutaj ogólne są, są dualne. Energie w tarocie tutaj w przypadku takich czytań, tylko i wyłącznie w przypadku takich czytań są dualne. Więc jeśli ja odczytuję rozkład, tak jakbym robiła to dla kobiety, a jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, proszę, abyś odwrócił sobie tą energię żeńską na męską i um, przysposobił sobie tą, tą sytuację do, personalnie do, do siebie. Tak więc, kochani, związki małżeńskie, związki partnerskie, jeśli jesteś lwicą, <clears throat> która dała szansę po raz drugi swojemu mężowi, czy też swojemu partnerowi, mamy, roz, roz, rozpoczynamy rozkład kartą świat, a więc zamknięcie jakiegoś cyklu, tak, i wejście w nowy, wejście w nowy cykl, w nowy rozdział w danym związku. Jest to też, mamy obok tutaj trójkę, trójkę buław, a więc karta brama, energiczne działania w swoim własnym imieniu, ruch i zmiany. Tak więc albo kobieta, która po jakichś trudnych wydarzeniach w związku, w relacji ze swoim mężem, Zamknęła definitywnie ten, ten, ten cykl. Umówiliście się Państwo, że dajecie sobie szansę razem ponownie. Może to też dotyczyć mężczyzny, który do tej pory gdzieś pracował poza granicami kraju, ale niekoniecznie. Karta Świat mówi nam o wyprowadzkach, przeprowadzkach, ale mówi nam również o zamknięciu jakiegoś cyklu i wejściu właśnie w zupełnie nowy. Czyli Wy albo tutaj gdzieś na poziomie jakiegoś układu, umowy ściągnęłyście swojego niewiernego męża do domu i daliście sobie ponownie gdzieś tutaj szansę, albo też, tak jak mówię, zamknęliście jakiś tam rozdział um, i tutaj przez dłuższy czas wszystko było w pięknej równowadze, tak? Mamy tutaj szóstkę pentakli, a więc równowaga, równowaga w dawaniu i braniu. Twój mąż w karcie króla, króla mieczy, a więc rozum, logika, strategia. Czy tutaj w takim wypadku, czy, czy przy królu mieczy my możemy mówić o uczuciach, czy możemy tutaj mówić o miłości? E, Powiem, powiem Wam tak, tutaj pokazuje się, um, pokazuje się związek partnerski, pokazuje się e, związek taki, w którym jest dużo rutyny, dużo obecności, takiej dotkliwej obecności dnia codziennego. A więc dom, praca, problemy, być może jakieś kredyty, wspólne zobowiązania, wspólne plany i wspólne dążenia, wspólny dorobek życia. Natomiast pokazuje się tutaj w kartach, iż gdzieś, szczególnie ze strony Twojego partnera, czy też Twojego męża, te uczucia w stosunku do Ciebie gdzieś tutaj albo bardzo mocno przygasły, albo zgasły zupełnie. Dlatego też w przeszłości pojawiła się tutaj jakaś inna osoba, osoba trzecia pomiędzy Wami. Mamy przy tym kartę kochanków, a więc ewidentny, a więc ewidentny, ewidentny romans, tak? Ewidentny romans przy Twoim, przy Twoim partnerze i to odchodzi gdzieś tutaj do przeszłości. Miałaś ze strony swojego partnera tutaj przeprosiny, miałaś tutaj obietnicę um, odnawiania tej relacji, uleczania, dbania, pracy nad tą relacją. Natomiast czy tak jest rzeczywiście? No niestety nie, tak? Tutaj pokazuje się, iż ta ponowna próba wejścia, budowania tej relacji jest niewystarczającą dla Twojego męża i dla Twojego partnera. Pomimo zawieszenia konfliktu tutaj gdzieś pomiędzy Wami, również został zakończony konflikt pomiędzy nim a jego a byłą jakąś tutaj partnerką. Tu jest powrót do kochanki z przeszłości, tak? Mamy zawieszenie konfliktu pomiędzy nimi, mamy odnowienie tej relacji w nowej, w nowej, innej formie, od nowa, tak? Z kapłanką, z papieżycą pod koniec, pod koniec miesiąca września. I ta relacja pomiędzy nimi będzie kontynuowana, będzie kontynuowana w miesiącu, w miesiącu październiku. Czyli to, co się dzieje za Twoimi plecami, energia Twojego męża w stosunku do, do Ciebie to oszust i złodziej, siódemka mieczy, To jest też karta daremności, jak byśmy się nie starali, ile pracy byśmy w to nie włożyli, jak bardzo nie nastawilibyśmy się na odnawianie i odbudowę tej relacji, to się po prostu nie uda. Ta karta nazywana jest daremnością, tak? Tak więc wy tutaj, wy tutaj lwice, bardzo mocno musicie się zastanowić nad tym, tak, czy wy jesteście w stanie wytrwać, wytrwać w tej, w tej relacji. Jeśli jesteś mężczyzną tutaj spod znaku lwa, należy się również zastanowić, czy ta energia nie dotyczy tutaj ciebie, czy to przypadkiem nie jest tak, że to ty gdzieś tutaj, lwie, jeśli jesteś mężczyzną, tak, a tworzysz jakiś układ tutaj podwójny, tak, czyli masz tutaj żonę, której obiecałeś odnawianie jakiejś, odnawianie tej relacji, pracę nad tą relacją, składałeś tutaj jakieś przysięgi, natomiast nie uda się Tobie tutaj absolutnie tego e, słowa dotrzymać, tak? Tutaj już w połowie miesiąca, w połowie miesiąca września jest definitywne zawieszenie konfliktu pomiędzy, pomiędzy mężczyzną lwem a jakąś kobietą z przeszłości i odnawianie tej relacji. Tak więc, kochane lwy, bez względu na to, czy jesteś lwicą, która gdzieś tutaj ma taką sytuację z mężem, czy też jesteś lwem, który żyje w takim układzie trójkątowym, tak czy inaczej należałoby się, kochani, tutaj zastanowić, czy, czy przypadkiem nie będzie lepiej po prostu osobno, tak? Dlaczego? Dlatego, że krzywdzicie zarówno siebie, jak i okłamujecie tą drugą, tą drugą osobę, czy też przez tą drugą osobę jesteście okłamywane. Tak? Myślę, że nikt tutaj z nas nie życzyłby sobie takiego życia w kłamstwie, tym bardziej, że tutaj no, uczucia jako takie, tak? Uczucia a miłości tutaj w ogóle nie widzę, kochani, ze strony, ze strony waszego partnera. Jest to raczej przywiązanie, jest to raczej e, poczucie obowiązku, jest to rutyna dnia codziennego. Należy zastanowić się i to bardzo mocno, tak, czy przypadkiem nie lepiej dać sobie samemu szansę otworzyć się w życiu na nowe po to, aby jeszcze być bardzo, bardzo szczęśliwym człowiekiem. Dla innych osób tutaj z kolei spod znaku lwa, kochani, odnowienie relacji, odnowienie relacji tutaj, e, odnowienie relacji, e, odnowienie relacji małżeńskiej w pięknej, w pięknej przyjaźni. I to się, to się łączy tutaj dla co niektórych lwów z kolei z rzeczami biznesowymi. Więc jeśli jesteś tutaj lwem, który, czy lwicą, która żyje w bardzo dobrym związku, mamy tutaj ślub, pomyślność, szczęśliwy dom, szczęśliwą rodzinę, zupełne spełnienie. Natomiast tutaj lwy w połowie, właściwie krótko przed połową, przed połową, przed połową września będą podejmowały decyzje, spore decyzje dotyczące poważnych inwestycji, poważnych inwestycji biznesowych i zawodowych w Waszym życiu. Szykują się zmiany, szykują się zmiany ekscytujące.
takie przeznaczeniowe, jak gdyby tutaj dla Was. Szykuje się tutaj poszukiwanie też takiej równowagi w tym wszystkim między rozumem i sercem, czyli lwy tutaj będą inwestować, tak? Lwy będą inwestować w związku małżeńskim, być może tutaj chodzi o jakieś inwestycje dotyczące na pewno domu, na pewno rodziny, na, te, na pewno, na pewno jakiejś stabilności na, na przyszłe, na przyszłe, na przyszłe lata. I to się, kochani, uda. Pamiętajcie, że ta droga, którą chcecie tutaj podążać, pomimo iż będzie tutaj troszeczkę pod górkę, bo mamy tutaj i piątkę pentaklów, pentakli, a więc bieda sztuka omijania biedy, a więc tutaj pokonywanie jakichś problemów, przeszkód, no trochę tych rzeczy będzie i trzeba tutaj będzie przez to absolutnie przejść. Natomiast finalnie, kochani, to jest Wasza droga, to jest Wasza ścieżka przeznaczeniowa i kierunek, który tutaj obraliście, jest absolutnie, absolutnie, absolutnie Waszym kierunkiem, absolutnie dobrą, dobrą drogą i dobrą ścieżką dla Was i tą ścieżką, kochane lwy, podążajcie. Teraz tak, jeśli chodzi o osoby, które tutaj, które po, poszukują gdzieś tutaj pracy, chcą podjąć jakieś, jakieś nowe wyzwania, coś zmienić w swoim życiu, to się, kochani, nie uda. Miesiąc wrzesień nie jest miejscem ani czasem dla lwów na rozpoczynanie czegoś od nowa, tak? Wszelkie nowe początki, karta głupca kończy się dziesiątką mieczy, czyli niepowodzeniem. Jest tutaj jeszcze bardzo dużo rzeczy ukrytych u Was w karcie Księżyca, które, które jak gdyby będą tutaj w miesiącu wrześniu wychodzić, wychodzić na światło dzienne. Także, kochani, jeśli chcecie, zastanawiacie się, czy rzucić teraz pracę, czy iść w nowym kierunku, karty mówią tutaj, energie mówią nam o tym, aby absolutnie nie robić tego w miesiącu, w miesiącu wrześniu, ponieważ to przyniesie tutaj stratę, rozczarowanie, smutek i w ogóle niemożliwość wykonania jakichś ruchów. Będziecie mieć wrażenie, że wszystko Was blokuje, że jesteście zablokowani ze wszystkich stron, jakoś dziwnie, irracjonalnie. To wszystko nie będzie, będzie bardzo mocno, bardzo mocno pod górkę. Dopiero ostatnie dni września, voilà, otwierają Wam drogę do nowego, czyli wszystko, co dobre, wszystko, co ruszy się, powinno ruszyć się w, w Waszym życiu w miesiącu wrześniu, ruszy się tak naprawdę z początkiem października, a więc wszelkie decyzje o zmianie pracy, nowe inwestycje, nowe rzeczy, które chcecie zaczynać, zaczynajcie, kochani, dopiero od października. Kilka tygodni naprawdę Was nie zbawi, a oszczędzi Wam dużo nerwów, stresów i niepotrzebnych, niepotrzebnej frustracji. Lwy, lwy single. Lwy single, karta wieży u Was, coś się wydarzyło na przełomie tutaj jeszcze chyba miesiąc, miesiąc, sierpień mamy gdzieś tutaj Rozpoczynamy w ogóle dla Was od karty wieży czytanie, a więc nagłe, niespodziewane wydarzenia, coś, czego my się absolutnie nie, nie spodziewaliśmy. Natomiast ta karta września, karta wieży wchodzi nam do września, a pamiętajmy, że energie wieży to są energie, które bardzo długo trwają w czasie, czyli być może Wy już od dłuższego czasu coś ciągniecie, tak? Coś ciągniecie tutaj ewidentnie, e, wydarzyło się w związkach e, coś, czego Wy się e, nigdy byście nie spodziewały, nie spodziewali. E, Natomiast to jak gdyby będzie odchodzić tutaj już do przeszłości. Pierwszy tydzień jeszcze września bardzo ciężki, ale drugi już tutaj w zupełnej równowadze. równowadze. Będziecie tak dobierać składniki, będziecie walczyć o siebie, będziecie starać odnowić, odbudować swoje życie. A pomocnych w tym będzie kilku panów. Przy pierwszy to król pucharów, mężczyzna spod znaku raka, skorpiona albo ryb. Energia mężczyzny dojrzałego około czterdziestego, około czterdziestego roku życia, mężczyzna ciepły, mężczyzna bardzo emocjonalny, mężczyzna, który będzie umiał słuchać, wysłuchać, zrozumieć, bardzo dobry przyjaciel. Taki mężczyzna będzie wchodził do Waszego życia. Jest to mężczyzna, który może mieć dziecko lub też dzieci z innego związku, z innych relacji, natomiast jest absolutnie mężczyzną wolnym, mężczyzną gotowym do tego, aby budować tutaj piękną, solidną relację z Tobą. I uwaga, lwice moje kochane, nie przeoczcie tego mężczyzny, rozglądajcie się bardzo uważnie, skupcie się na, na tym, co ten mężczyzna przynosi i wnosi do Waszego życia. Dlaczego? Dlatego, iż może być to Wasz partner potencjalny, mo-, taki przyszły mąż, przyszły partner, a właściwie no relacja tutaj, skoro Wy, wy jesteście tutaj pokazane dalej w karcie cesarzowej, cesarzowa to żona, to żona, tak? Czyli mówimy tutaj o relacji, o relacji formalnej z tym mężczyzną. Przygotujcie się na to, iż wasz partner z przeszłości w momencie, kiedy zobaczy, usłyszy, dowie się, że wy jak gdyby już nie cierpicie, nie płaczecie, nie wylewacie łez za tym swoim ukochanym, nagle dużo złośliwości, nagle dużo intryg, nagle dużo ranienia słowem. Ten mężczyzna z przeszłości będzie się odzywał, wasz były będzie was tutaj atakował, ten były będzie was ranił, ten były być może będzie tutaj na was również zrzucał winę. Nie dajcie sobie, kochane, wmówić tutaj jakiegokolwiek poczucia winy w sobie, tak? Bo dlaczego? Pojawia się u Was tutaj niepewność, tak? A, a może jemu zależy, a może jednak on się zmieni, a może jednak do mnie wróci, a może on żałuje, tak? Czyli będzie ten mężczyzna bardzo mocno grał na Waszych emocjach i poprzez to możecie stracić swojego partnera docelowego. Bardzo dobry związek, bardzo dobra relacja, relacja naprawdę bardzo dobrze rokująca na przyszłość.
Pamiętajcie, że przy tym mężczyźnie jest to okazja do stabilizacji. To jest mężczyzna, który naprawdę otoczy Was opieką, miłością i tym, czego w życiu, tego w życiu, czego w życiu szukacie. Natomiast cały czas mówię, mówię tutaj tak, jakbym wydawała Wam jakieś ostrzeżenie i rzeczywiście tak jest. Dlaczego? Ponieważ pod koniec miesiąca, pod koniec miesiąca września lwy, single tutaj będą w takim braku, e, braku równowagi, tak? Będą się zastanawiały, co wybrać, w jakim, w jakim kierunku pójść. Kochani, ja Wam życzę z całego serca, abyście poszukali, kochane lewki, kochane lwice, e, odpowiedzi w swoich sercach, tak? Nie kierujcie się emocjami, nie kierujcie się tutaj um, impulsem, kierujcie się rozumem, logiką i strategią. Być może po raz pierwszy w swoim życiu, ale to Was doprowadzi, właśnie to Was doprowadzi do stabilności, spokoju i miłości, której tak bardzo szukacie w swoim życiu. Kochane lwy, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było mi niezwykle miło spotkać się z Państwem. Życzę Wam, kochani, przecudownego września, słonecznego. Życzę Wam przecudownej, złotej polskiej jesieni. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Dziękuję.